Ojacie, Jacie, osiemnasty odcinek. Korwus Korak z Gwardia. Cześć, witaj, jestem Wojtek. Kontynuuję temat. Bohaterowie, bohaterowie Kruczej Gwardii. Kolejnym jest y, kapitan Cienia Korwejn Valar. Kapitan piątej kompanii Kruczej Gwardii w czasie 13 Czarnej Krucjaty. Valar poprowadził połowę swojej kompanii na świat katedralny Katur, kiedy ten upadł pod naporem kosmicznych marin z plagi. Pięćdziesięciu astarte z Kruczej Gwardii poświęciło swoje życia oraz ich krążownik liniowy Drugi Cień. By wyrwać Gwardii Śmierci jej łup i zabić około 75 Marii z plagi w czasie wypędzania ich z planety. Kapitan Cienia Kairin Solak, kapitan Solak, a jest następcą mm, kapitana Cienia Valara na stanowisku dowódcy piątej Kompanii Kruczej Gwardii. Służ, y, służy on również jako zakonny mistrz marszy. Solak znany jest jako brutalny i niestrudzony dowódca, który przemyka przez cienie niczym mściwy duch przynoszący rychłą śmierć. Wszystkim wrogom Imperium, jako weteran zahartowany w ogniu setek, bitew Solak nie został mianowany kapitanem cienia wyłącznie przez swoje umiejętności walki czy zagorzałość na polu bitwy, ale również ze względu na jego talent do podejmowania śmiałych i skutecznych działań taktycznych. Mistrz zakonny Severax zapytał o jego ekspertyzę w czasie wojny o perfektie, przeciwko Tał i później Solak został jednym z najważniejszych oficerów nadzorujących polowanie na etereańskiego przedstawiciela Tau, Aundoo. Kapitan Cienia Corvide, kapitan dziesiątej kompanii Króczej gwardii i zakonny mistrz rekrutów. Kapitan Corvide jest znany jako niezwykle efektywny dowódca działań zaczepnych i prowadzenia skoordynowanych akcji sabotażu, używając dowodzonych przez siebie oddziałów zwiadowczych i szturmowych marins. Kapitan Cienia Corvide prowadził katastrofalny w, skutach, w skutkach rajd na Castorel Nowem przeciwko orkowemu łag garagaka. Pomimo umiejętności i heroizmu Corvidego. Krucza Gwardia straciła tam ponad 70 braci bitewnych, za swoją porażkę, Korwide został wysłany na dwa lata służby w szwadronach śmierci w ramach pokuty. Kapitan Cienia Moradius dowodził fortecą zakonną Kruczej Gwardii na księżycu Koron, orbitującego wokół imperialnego świata Baran. Kiedy lokalna populacja orków zaczęła wszczynać ataki na ludzkie osiedla z niespotykaną do tej pory siłą, kapitan Moradius poprowadził swoich ludzi na powierzchnię Barana. Celem przeprowadzenia dochodzenia w tej sprawie na miejscu odkryli obecność oddziału uderzeniowego Eldarów ze światostatku Bieltan. Pomimo wzorowej postawy i odwagi, kapitan Moradius wraz ze swoimi siłami zostali otoczeni przez o wiele liczniejszych siły, liczniejsze siły wroga, umierając pod nieustającym naporem Zinos. Kapitan Kalengier, kruczy, to jest kapitan kruczej gwardii z 32 milenium, który został wyznaczony do zadania pomszczenia krócej gwardzistów poległych w czasie bitwy o Lix, Kalangier miał dokonać rewanżu na wataszce Legionu Alfa Dainacie Malu, znanym również jako Przekleństwo Wron. Krucza Gwardia wytropiła swoich przeciwników głęboko na terenie Mrocznych Marchi w segmentum Tempestus, lecz znalazła jedynie wypatroszony wrak statku Mala, Brzytwy z Okam, z kośćmi tysięcy zmarłych na jego pokładzie. Kto był odpowiedzialny za zabicie załogi, pozostaje tajemnicą, chociaż Ordozinos najbardziej przychylało się do teorii, że byli za to odpowiedzialni nekroni z dynastii Majnark, ponieważ to oni zdewastowali w tym czasie sąsiedni sektor Orfeus. Kapelan Corde jest uznanym kapelanem Czwartej Kompanii Króczej Gwardii. Nosi starożytny pancerz wspomagany, który powstał w czasach herezji Horusa, i obecne są na nim blizny dowodzące bitew, jakie widział przez milenia. Obecnie pancerz jest przyozdobiony licznymi kościanymi fetyszami. Owe totemy są utworzone z kości potężnych roków, zamieszkujących góry Diagotiańskie na Kiawarze, i ułożone są na pancerzu tak, by wyglądały jak przerażający egzoszkielet. Żebra roka tworzą obejmę wokół na pierśnika kapelana, a kości skrzydeł są ułożone na pokrywach plecaka odrzutowego, jak dwa zestawy zaciskających się na nim kościanych szponów. Długie kości udowe są wtopione na udowych płytach pancerza Kapelana, a mniejsze kości pokrywają resztę pancerza, przyczepione łańcuchami i zaciskami. Całość obrazu wieńczy wielka ptasia czaszka przerobiona na maskę, która jest trwale wkomponowana w hełm. Ta maska pokrywa całą głowę Kapelana kordę, kościany dziób monstrualnie wystaje do przodu, a jego puste oczodoły wydają się spoglądać z wyrzutem wprost w duszę jego braci bitewnych. Corde Wierzy, że duch zmarłego Roka wciąż jest obecny w jego kościach, a że kiedy zakłada totemiczny pancerz do bitwy, to duch potężnego stworzenia walczy razem z nim, służąc jako przewodnik i symbol duchowych doktryn zakonu. Niezależnie czy jest to prawda czy nie, wielu doświadczonych braci bitewnych zna jego wpływ na morale ich żołnierzy, a poza swoim wyglądem, Korde wciąż pozostaje przerażającym i zimnokrwistym wojownikiem, któremu niewielu może się równać. Żeby zdobyć kości roka, Kordę musiał najpierw zabić go gołymi rękami bez pancerza wspomaganego w rytualnym polowaniu, a to samo w sobie jest wyczynem, którym tylko garstka starte z zakonu z całej jego historii mogłaby się kiedykolwiek pochwalić. Roki są rzadkimi stworzeniami, wiodącymi trudne życie w izolacji na skalnych ostępach gór Kiawaru. Kordę musiał żyć z tego, co znalazł w naturze przez wiele tygodni, pozostając wciąż niewidocznym i niesłyszalnym, by dotrzeć do gniazda drapieżnika. Tam musiał dokonać ryzykownego podejścia po urwistych skałach, a na końcu czekała go jeszcze walka z samym Rokiem. Większość kapelanów Króczej Gwardii, którzy wyruszyli na podobną misję, nigdy nie powróciła. Kapelan Ejtat, kapelan e, ósmej kompanii Króczej Gwardii, który był przydzielony do sił kapitana Cienia Corvide w czasie rajdu na Castorel Nowem, osobiście poprowadził atak na kompleks rafinerii i składów paliwowych orków głęboko na ich terytorium. Kodisier Zauren Kale. Kronikarz i doradca taktyczny piątej kompanii Króczej gwardii w czasie walk na, Kalturze, na Katurze w czasie 13 czarnej Krucjaty mm, umiejętne odczytanie imperialnego tarota przez zaurena sprowadziło króczą gwardię na świat katedralny Katur w sam czas, by odwrócić losy bitwy na korzyść imperium. Nieszczęśliwie Ke, Kale i cała pięćdziesiątka jego braci bitewnych z piątej kompanii, którzy brali udział w bitwie, zginęli w jej przebiegu. Techmarin Dylos Najwyższy Techmarine przydzielony pod dowództwo kapitana Szrajka w czasie bitwy o Quintus V. Brat Dalos był odpowiedzialny za wykrycie i odszyfrowanie tajnych przekazów informacji, które zostały wykorzystane przez Białe Szramy do przemieszczania swoich sił na planecie, pozostając w ukryciu. Kapitan Seve ze Szwadronów Śmierci, brat bitewny z zakonu Króżej Gwardii, e, Serves, Serwes, nie Seve, tylko Serwes, był członkiem Szwadronów Śmierci Ordozinos przez czas krótszy niż standardowy rok. Mistrzowski strzelec wyborowy i infiltrator. oni dowodzone przez niego oddziały zabójców są raz po raz wzywane, by przeprowadzić lub udzielić rady co do misji celowanych eliminacji. Jego ciche i wyrachowane usposobienie odizolowało go od reszty jego braci bitewnych, jednak nigdy nie odmówił treningu czy sparingu kogo ktokolwiek by o to goń nie poprosił. Serwę mówi cicho i mało, preferuje analizę sytuacji i dobór najodpowiedniejszej metody przed wyprowadzeniem uderzenia. Jego znajomy kapitan Taran Sear ze Szwadronów Śmierci nie pała entuzjazmem do taktyki kruczego gwardzisty, co, co często manifestuje, i sam Cervez próbuje, próbuje ciągle udowadniać swoimi czynami wyższość przemyślanej taktyki nad bezmyślną jadką. Cervez jest osobą, z którą ciężko nawiązać kontakt, ale jego lojalność względem dowódcy Mordigela ze Szwadronów Śmierci i w zasadzie każdego, kogo może nazwać przyjacielem kosmicznego Marines czy nie, jest całkowita. Weteran awangardy Szwadronów Śmierci Edric Setorax. Szybki, niewidoczny i śmiertelnie niebezpieczny eee, Setorax jest weteranem awangardy, oddelegowanym do służby w szwadronach śmierci Ordozinos. Jego umiejętności walki z cienia są niemal nadnaturalne, a brutalność i skuteczność jego błyskawicznych ataków z użyciem szponów energetycznych zaskarbiły mu uznanie wśród Astartes Szwadronów Śmierci. Brat bitewny Szwadronów Śmierci Seyfer Duch Zid. Charyzmatyczny i entuzjastyczny członek oddziału szponów Szwaronów Śmierci, uzbrojony w parę szponów energetycznych, Zit, dodaje nieco wigoru, żartu i prostego myślenia swoim stoickim braciom bitewnym ze szponów Ordozinos, skory do niesubordynacji i myślący całkowicie inaczej od reszty swoich braci z kruczej Gwardii, Zid był czarną owcą zakonu. Pomimo swoich niesamowitych umiejętności walki i długiej listy sukcesów bojowych, nigdy nie awansował w strukturach zakonu ponad rangę brata bitewnego ze względu na swoje usposobienie i brak pohamowania w kontaktach z przełożonymi. Jego działania wywoływały niepokój i żądania względem jego wcześniejszego dowódcy, kapitana Szrajka, by ten ukarał podkomendnego za jego czyny. Szrajk nie chciał tracić tak uzdolnionego wojownika, ale wiedział, że nie może też ciągnąć w nieskończoność obecnej sytuacji. Zdecydował się więc oddelegować Zida do służby w szwadronach śmierci Ordozinos, gdzie ten został przypisany do oddziału szturmowego szponów. Początkowo Zid zachowywał się na swojej nowej pozycji jak do tej pory w kruczej gwardii, ignorując rozkazy i doktryny formacji, za nic mając rozkazy zachowania całkowitej tajemnicy co do działań Ordozinos. Sprowadziło to na niego nie lada problemy, gdyż groziło mu nawet dyscyplinarne wydalenie ze służby w szwadronach śmierci, co byłoby ogromnym ciosem w honor nie tylko Zida, ale i całej kruczej gwardii który w okamgnieniu rozniósłby się po wszystkich zakonach kosmicznych Marines. Od tamtej pory duch nabrał nieco pokory, ale wciąż pozostaje niespotykanie gadatliwym, nieposłusznym, a przede wszystkim śmiertelnie niebezpiecznym w walce Astartes. Czcigodny drednot Kraj był najstarszym dreadnotem w szeregach Króczej Gwardii i niegdysiejszym mistrzem zakonnym. Kraj służył zakonowi przez ponad cztery tysiące standardowych lat, Starożytny brat bitewny brał udział w rajdzie na Castorelnowem jako członek oddziału pierwszej kompanii Krócej Gwardii. Sierżant Indis, pod dowództwem kapitana Szrajka, w czasie bitwy o Quintus V, sierżant Indis dowodził oddziałem taktycznym i oddziałem dewastatorów w czasie większości walki, podczas gdy kapitan Szrajk przejął osobiste dowodzenie nad oddziałami szturmowymi. Indis... Służył wcześniej przez niemal dekadę w szwadronach śmierci, i wiele z jego blizn stanowi świadectwo o tym, ilu przeciwników ludzkości posłał w niepamięć, służąc w oddziale zabójców Ordozinos. Sierżant Aysal, sierżant oddziału taktycznego czwartej kompanii, wraz ze swoimi Astarte, brał udział w czasie bitwy o świat Fortein. Kapsuła desantowa do oddziału Aysala została trafiona przez ostrzał baterii przeciwlotniczej i zboczyła z kursu. Chociaż oddział sierżanta został spisany na straty, to udało im się awaryjnie wylądować, przegrupować się i dołączyć do sił kapitana Korina, aby ostatecznie wykonać powierzone im zadanie. Sierżant Grajwus, sierżant Grajwus dowodził oddziałem zwiadowczym, między innymi w czasie bitwy o IDOS, a później został przeniesiony do oddziału kapitana Korina w czwartej kompanii Króżej gwardii. Jako weteran wielu kompanii, sierżant Grajwus uczestniczył w infiltracji świata Kaszarat. I w bitwie o świat Fortein u boku kapitana Corina, Grajwus służył często jako operator Vox drużyny i skanera pola bitwy Auspex. Sierżant Sirion jest był, do, był dowódcą trzech oddziałów Astartes z czwartej kompanii, których wysłano z misją infiltracji bastionu na świecie Fortein, by wspomóc atak wojowników z zakonu brązowych minotaurów. Kapsuła desantowa oddziału Syriona była jedyną, która wylądowała w celu, dając oddziałowi sierżanta możliwość przemknięcia do wnętrza fortecy przed czołem głównego natarcia. Nieszczęśliwie jego oddział został schwytany i rozstrzelany, a ich ciała zostały wywieszone przez zdrajców na starożytnej sk skatule, e, statule bohatera Ultramarins stojącej w centrum bastionu. I to tyle, jeśli chodzi o bohaterów Króczej gwardii, to był przedostatni odcinek całej serii. W następnym będzie jeszcze flota i jeszcze parę innych rzeczy. Ja dziękuję wam bardzo serdecznie za dzisiaj. Wiecie już, że można mnie słuchać na Spotify'u. Poniżej są linki. Wiecie, że też można mnie wesprzeć na Patronajcie i nie tylko oglądając reklamy na YouTube i klikając w reklamy na blogu. Kasa jest przeznaczana na napisanie artykułów i tłumaczeń różnego rodzaju. Tak więc dziękuję Wam bardzo serdecznie za wsparcie i za dzisiaj i trzymajcie się do następnego razu. Cześć!